Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikey, a to jest pierwszy odcinek z serii Battlefield 3. Więc dzisiaj sobie zagramy na mapie Ziba Tower, na Close Quarters dodatku. I tutaj będziemy grać szturmowcem, AE-kiem. Jak widzicie, za dużo nie mam blokowanego, bo ja nie gram na komputerze. Ostatnio kiedy grałem, to było gdzieś rok temu na komputerze. No, bo po prostu nie mam czasu grać na komputerze. To znaczy czasu. Wolę pograć na Xboxie. Dobra, tutaj zabiliśmy jednego. Jak coś z góry przepraszam, jak będę lamił i jak będą lagi, też przepraszam, lagi i FPS-y. Dobra, uciekamy. Dobra. Apteczkę rzucimy sobie pod nogi, żeby się zabić. Dobra, leczenie, leczenie. Takie to. Dobra, tam nie wychodzimy. Rzucimy apteczkę znowu. No chodź tu, chodź. Na mapie ci widzę i tak. Chodź. Chodź, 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 ziomek. Dobra. Bym uleczył o tego. O, uleczyłem. Reanimacja 100 punktów. A właśnie, jak zaraz zobaczycie, pokażę wam moje staty, bo ja wcześniej zagrałem. Trochę, żeby od razu nie pokazywać wam, jak lamię. I jak widzicie, nie zacząłem od początku meczu, bo to by długo trwało. Dobra, prawie go zabiliśmy, no wiecie co, 13%. Dobra, i patrzcie, trochę pograłem tutaj 22, 14, nie wiem, nie najgorszy wynik, to znaczy dla mnie słaby jest, ale dobra. Wiecie, bym nagrywał z Xboxa, ale nie mam po prostu nagrywarki. Dobra. Bym nagrywał, ale nagrywarki nie mam, a żal mi wydawać 500 zł na nagrywarkę. I po prostu może później, jak trochę będę nagrywał, to może zacznę nagrywać. Tak, ciągle padam. Czemu jak gram i nie mówię nic, to może trochę mi wychodzi, a teraz to co? Nic, no ciągle ginę. Dobra, no ciśniemy. Mogłem zmienić broń. No, dobra, i co? Po co on leżył?
Dobra, przypożdżenie. O, medal karabin szturmowy. Tak, miałem 2% i nie dziwne, że mnie zabił. Musiałem się uleczyć, ale nie zdążyłem, nie? Awans, awans, tak. I awans mnie nie obchodzi. Tam są, tak, są. Mamy plakietkę. Tam są, tam. Dobra, zabiliśmy. Trafienie w głowę, dobra. I z przodu nas zabił, no. Ziba Tower to jednak jest akcja pełna akcji. Dobra, tam nie patrzymy, bo zaraz nas zjedzie. Uleczymy. Jezu, ile ich tam było? 3, 4. Dobra, zaraz zobaczymy nasze staty. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Dobra, nieważne. 25-18. No. Nie jest dobrze, nie jest źle, dobra. I biegniemy. Trochę przycina, jak widzicie, bo ja nie mam super komputera. Ale... O kurde. Tak nie odzywam się, trochę skupić się muszę. Dobra, rzucę sobie jeszcze pod nogi. Dobra, i biegniemy na górę, może... Tak. Lul. Dobra, tam pewnie ktoś jest z tyłu, ale... Dobra, tu będzie. Słyszałem. Nie, to nasi. Dobra, zabiłem. Nie przeładowałem, nie zdążyłem. Rzuciłem apteczkę, dobra. Oby tutaj. Dobra, cioto. Co, burzysz się do mnie? Dzięki, dzięki. Dzięki za apteczkę. No co się wychylasz? No i zabił mnie. Zaksa. Dobra. Szybko tutaj biegniemy. Rzucimy apteczkę dla naszych sojuszników. Tam pójdziemy. What, co on robi? Co? No. Sorry, ale chciałeś nożem chciałeś? Wiem. Wszystko widziałem. Wszystko widziałem. Dobra, no, chciałem uleczyć, chciałem być dobry, nie zauważyłem go. 30-19, no. Ludzie, nie róbcie mi niedźwiedzia. Jak, kurde, widzicie, że tam są, no to po co mnie leczycie? I po co? Dobra, jak wygrywamy, zaraz koniec meczu. Trochę źle przewidziałem to. Mogłem wcześniej zacząć nagrywać. Dobra, zabili nas. SKS-a. Patrzę, że tutaj grają dużo, dużo osób gra snajperem, nie?
I zobaczymy potem, może jakiś zrobię odcinek, tak z BF-a, ale tutaj nikogo nie ma. Zawsze mnie w tym miejscu zabijają, nie? Dobra, i zrobimy jakiś odcinek. Nie będę close quarters, jak coś, ja nie mam tego, no, Battlefield Premium. To jest walka w zwarcie close quarters. Dostałem od kogoś, od kolegi, nie pamiętam już. Dobra, tam nasz poradził sobie. Rzuciłem mu apteczkę, dobra, taki chętny na apteczkę. Dobra, przygwożdżenia. No F, F. Dobra, niezła jazda. Tutaj sobie położymy, tak była, tak. I? Może ktoś tu... Tak. Troszkę spadek FPS-ów. Ach. I... S, C. Co to ma być za nazwa, tak? Ja też nie mam lepszej nazwy. Mam Killer Drag, tak. Wiem. Nazwa z dupy. No ludzie, no patrzcie, po co wy mnie zabijacie? Nie lepiej, żeby dać mi fory trochę? No. Jak słychać, już wygrywamy dźwięk zwycięstwa. Dobra, szybko tutaj weźmiemy, oby jeszcze kogoś zabić. Lol. Dobra, zabijmy kogoś, no proszę. Nie zabiliśmy. Zobaczymy tutaj, twój zespół wygrał, yeah. No, dobrze było, bardzo dobrze wręcz było. No, staty 30-23. Jak na pierwszy raz od tego, no, dawnego czasu. To może być awans. Tutaj zobaczcie. I dzięki wam wszystkim za oglądanie i sorki, że taki krótki odcinek, ale no, po prostu nie przewidziałem tego, nie? 14 baretek, tak. Dobra, więc dzięki wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka, nie? Jeśli się podobał, to poświęćcie kilka sekund i kliknijcie tą łapkę w górę, bo chcę wiedzieć, czy w ogóle ktoś mnie ogląda, czy coś. Dobra, więc trzymajcie się i cześć.